Legenda z Filipin, a legend from the Philippines. Legenda o pomidorze, The Legend of the Tomato Plant. Była raz kobieta o imieniu Kamalia. There once was a woman named Kamalia, która mieszkała na odległej wyspie, who lived in a remote island. Kamalia była szczęśliwa, bo pobłogosławiono ją dziećmi. Kamalia was blessed with kids. Ale nie miała szczęścia, jeśli chodzi o swojego męża. But she wasn't as lucky when it came to her husband. Picie alkoholu i zakłady to były wszystkie jego zainteresowania. Drinking and betting was all he did. Nie pomagał Kamali w żaden sposób. He didn't help Kamalia in any way. A Kamalia jakoś nie miała szczęścia. Kamalia seemed to have no luck at all. Ponieważ jej rodzinie zaledwie starczało pieniędzy na jedzenie, because the family barely got enough money to buy food, Kamalia postanowiła brać jaką pracę mogła, jaka się nadarzyła. Kamalia decided to take any work she could. A więc została praczką. She became a laundress. I prała ubrania swoim sąsiadom. And she washed the clothes of her neighbors. A prała ręcznie. She would wash their laundry by hand. I robiła to przez cały dzień, zanim skończyła. And it would take her the whole day to get it done. Jej blade dłonie, her pale hands, od bycia przemokniętymi od mydlanej wody, from being soaked on soapy water, były często pocięte i pokłute, were often cut and stung. Ta praca może się wydawać łatwa, it may sound easy, ale to była ciężka praca. But it was hard work. Ciężka praca, którą Kamalia znosiła dla swoich dzieci. A hard work that Kamalia endured for her kids.
Ona nie mogła znieść, że jej dzieci płaczą za każdym razem, gdy były głodne albo nie miały czegoś do jedzenia. She couldn't bear hearing her kids weep every time they were hungry and there was nothing to eat. Ale kiedy mąż Kamali dowiedział się, że ona zajmuje się ręcznym praniem, but when Kamalia's husband found out that she was doing hand laundering, wpadł w furię. He got furious i zabrał całe pieniądze, które zarobiła Kamalia. And took the money Kamalia earned. I nie zrobił tylko raz tego. He didn't only do it once. Zawsze zabierał jej pieniądze. He would always take the money. Za każdym razem, kiedy trochę zapracowała. Every time Kamalia would do some work. Chodzi o to, że on spędzał te pieniądze na swoje złe nawyki. Thing is, he only spent the money on his bad habits. To było normalne widzieć go, jak siedział z kolegami z butelką albo dwoma alkoholu. It has been a usual sight of him sitting with his friends with a bottle of two of alcohol. Aż skończyli to, to prosili o kolejne. Until they finished it, only to get more. A jeśli nie to, if not this, on gdzieś tam grał w karty. He was somewhere else playing cards i przy pomocy pieniędzy od Kamali miał nadzieję wygrać. And with money from Kamalia, he was hoping he would win. Kamalia to wszystko wiedziała. Kamalia knew all this. Ale gdy nie oddała pieniędzy, to tylko była przez niego bita. But if she didn't give the money to him, he was beaten. Więc musiała dawać te pieniądze za każdym razem, gdy o nie poprosił. So she had to give the money to her husband every time he asked for it. Niektórym sąsiadom było przykro i żal Kamali. There were some neighbors that felt sorry for Kamalia. I wiedzieli, jaka to jest nieszczęśliwa sytuacja, w której ona się znalazła. They knew the unfortunate situation she was in. I często dawali Kamali jedzenie. Often they would give Kamalia food. Albo oddawali jej niepotrzebne ubrania dla dzieci and would hand out old clothes their kids no longer needed.
Więc żeby Kamali dzieci miały co na siebie ubrać. So that Kamalia's kids would have something to put on. Ale kiedy mąż Kamali odkrył to, finding this out, to on po prostu znowu się wściekł. Only made Kamalia's husband enraged. Oj, nie podobało mu się to, co dobrego robili sąsiedzi. He didn't appreciate the good deeds the neighbors did. Bardzo mu się nie podobało, że jego rodzina przyjmuje jedzenie i datki od innych. He didn't like that his family was accepting food and handouts. Nie podobała mu się żadna forma pomocy od ich sąsiadów. He didn't like any kind of help from their neighbors. Nie masz przyjmować nic od sąsiadów. Dostaniesz ode mnie. Tak mówił mąż Kamali. Don't you ever accept any help from your neighbors again, or else you'll get it from me, said Kamalia's husband. Z tego powodu sąsiedzi przestali proponować pomoc Kamali i jej dzieciom. Because of that, the neighbors never again offered help to Kamalia and her kids. Przestali dzielić się swoim jedzeniem. They stopped sharing their food. Przestali dawać ubrania. They stopped giving them clothes. <laughs> Może nie były to nowiutkie ubrania, ale można je było nosić. That although may not be brand new, but were still good and wearable. Nie chcieli, żeby Kamalia znowu została albo pobita, albo okrzyczana. They didn't want Kamalia again to get yelled at or get hurt. Najstarszej córce Kamali też się zrobiło żal matki. Kamalia's eldest felt sorry for their mother. I wiedząc, że ich sytuacja jest po prostu nieznośna, and because of their terrible situation, i że matka nie może zatrzymać pieniędzy, które zarabiała, and that her mother was not able to keep the money she earned, podjęła pracę jako pucybut w miasteczku. She took a job as a shoe shiner in town. Ale niestety ojciec i o tym się dowiedział. But her father found this out.
I tak, jak postępował z pieniędzmi, które zarabiała matka, zaczął również brać pieniądze, które zarabiała najstarsza córka. Just like what her father did to their mother's earnings, he also started taking the money she earned. Więc znowu wydawał wszystkie pieniądze na swoje złe nawyki. And he spent all the money on his bad habits. I nic nie zostawało dla rodziny. Until there was nothing left for the family. Z tego też powodu rodzina bardzo rzadko jadła. Because of that, the family rarely ate. Z powodu tych wszystkich trudów, because of all the hardships, z powodu braku czegoś do jedzenia and having nothing to eat, Kamalia coraz bardziej słabła, aż się rozchorowała. Kamalia weakened and got sick. Ale zanim Kamalia umarła, but before Kamalia passed away, ona zdołała powiedzieć swoim dzieciom, żeby zakopały ją w ogrodzie po śmierci. She managed to tell her children to bury her in their yard. Dzieci uszanowały to życzenie, honoring her wish. Kamalia została pogrzebana tam, gdzie chciała, w ogródku. Kamalia was buried where she wanted to be, in their yard. I niedługo potem, not long after that, dziwna roślina, a strange plant, z okrągłymi, czerwonawymi owocami zakorzeniła się tam. With round and reddish fruits took root. Dzieci i sąsiedzi, the neighbors and her kids, były bardzo ciekawe, got curious, jak to się stało, że ta dziwna roślina pojawiła się w ogrodzie. How a strange plant appeared in the yard. Będąc tak bardzo ciekawymi tych dziwnych owoców, które dojrzały na roślinie, being curious of the peculiar plant's ripe fruits, zerwali, zjedli trochę, they picked and ate some.
I bardzo polubili te soczyste, słodkie owoce, które były wypełnione malutkimi nasionkami. Only to like the juicy and sweet red fruits that were filled with small seeds. I dzieci pozwoliły, żeby ta roślina dalej się rozrastała w ogrodzie. The kids let the unusual plant grow in their yard. Więc coraz więcej nasionek się zakorzeniło i oni przyglądali się, jak te rośliny rosły. A lot more seedlings took root too, and they watched these plants grow. Dzieci Kamali nauczyły się też sprzedawać te dojrzałe owoce ludziom z miasteczka. Kamalia's children learned to sell the ripe fruits to the townspeople. I tak, kroczek po kroczku, bit by bit, ich sposób życia się zmienił. Their way of living changed. Tak, jak ich mama im przepowiedziała tuż przed śmiercią. Just what their mother told them before she passed on. Przy pomocy pieniędzy, które zarobili, with the money they earned, mogli teraz kupić wystarczająco dużo do jedzenia. They were able to buy enough food to eat. I mogli w końcu mieć normalne posiłki na stole. They were now able to have meals on the table. Nie tylko to. Not only that. Ich ojciec się zmienił. Their father changed too. Zaczął żałować tego całego zła, które wcześniej wyrządził Kamali. He felt regretful for all the wrongdoings he had done to Kamalia. On pokochał dzieci, he loved the kids, i próbował nadrobić to, co złego wcześniej dla nich uczynił. And tried to make up all the bad things he had done before. A dziwna roślina, the peculiar plant, dała dzieciom Kamali nową szansę w życiu. Gave Kamalia's kids a new chance in life i została nazwana Kamatis. Ta nazwa pochodzi od imienia Kamali. This was derived from Kamalia's name. I jej siły, która potrafi przetrwać wszystko w życiu dla dobra własnych dzieci. And her strength to endure everything in life for the sake of her kids.
Od tamtego czasu aż do dzisiaj, since then until now, kamatis, albo inaczej pomidor, zawsze był częścią wielu dań z Filipin i nadawał im smak. Kamatis or tomato has always been a part of many Filipino dishes, giving the needed flavor. Tomato, albo inaczej kamatis, miał duży udział w kuchni filipińskiej, będąc bardzo ważnym składnikiem ukochanych dań, takich jak na przykład zupa sinigang. Tomato or kamatis took its part in Filipino cuisine, being an important ingredient to some well-loved dishes, such as soup sinigang. Z pomidorów również robi się taki sos. Tomato is also made into a dipping sauce wraz z imbirem i szczypiorkiem, along with chopped ginger and chives. Jest to idealne do opiekanej ryby i do mięsa. Poza tym, że można oczywiście pomidora jeść na surowo. Perfect for broiled fish and meat, aside from being eaten raw. Bye!